Cześć wszystkim, z tej strony Szanella. W dzisiejszym filmiku jesteśmy w Kauflandzie i będziemy kupować produkty z końcówką sześćdziesiąt dziewięć, czyli na przykład <laughs> już na pierwszy rzut oka stać mnie na podpaski za sześćdziesiąt dziewięć groszy, ale zobaczcie to, co jest najśmieszniejsze. Tutaj jest cała alejka podpasek <laughs> za sześćdziesiąt dziewięć groszy, w sensie z końcówką sześćdziesiąt dziewięć groszy. No to cóż, zapraszam Was do filmiku, sprawdźcie, co uda mi się kupić. Pierwszy produkt, który dzisiaj zakupię, to chusteczki dziewięćdziesiąt sztuk za trzy sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> No to biorę i wrzucam do koszyka. Na razie przeszłyśmy dwie alejki i jedynie na co mnie stać to na pastę, chusteczki, które mam w koszyku i podpaski. Lecimy dalej. Zobaczcie, znalazłam kukurydzę za cztery sześćdziesiąt dziewięć. Z końcówką sześćdziesiąt dziewięć mamy makaron fale oraz makaron świderki, więc weźmiemy świderki. Oranżada Helena ląduje do naszego koszyka. Muszę Wam powiedzieć, że tak szczerze jest bardzo dużo produktów z końcówką sześćdziesiąt dziewięć, więc to jest na plus i naprawdę można zrobić fajne zakupy. cztery sześćdziesiąt dziewięć. Moje ukochane duszki też lądują do koszyka. Kinder niespodzianka! Wezmę dla siebie i dla chłopa. Zobaczcie, sama końcówka sześćdziesiąt dziewięć, no hit. Także mam już swoje zakupy z końcówką sześćdziesiąt dziewięć. E, słuchajcie, bardzo dużo produktów idzie kupić, także teraz wracamy do domku. Jeszcze raz Wam pokażę, co kupiłam. Dobrze, także przyjrzyjmy się temu, co kupiłam. Chusteczki, Oranżada Helena, <laughs> mega super naprawdę zakupy. Tutaj mamy kukurydzę, takie cukiereczki, dwa rodzaje wzięłam, tiktaki, jajka niespodzianki, makaron, tutaj zero cukru, jakiś batonik. Z tego się bardzo cieszę, bo uwielbiam tutaj te chipsy duszki o smaku pizzy, takie. Jeszcze tych nie próbowałam, jakaś edycja sezonowa, więc jestem ciekawa. Dodatkowo kisiel i dwie galaretki. Dosyć śmiesznie to wygląda, ale za całe zakupy zapłaciłam czterdzieści trzy złote i dwadzieścia dwa grosze. I dodatkowo nawet torebka była z końcówką sześćdziesiąt dziewięć groszy. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Ja naprawdę świetnie się bawiłam. Było śmiesznie i to jest w sumie najważniejsze. Chociaż raz nas pani wyrzuciła ze sklepu praktycznie. W sensie powiedziała, że nie można nagrywać, ale i tak dokończyłyśmy ten odcinek, więc kciuki w górę za to. Także dziękuję Wam bardzo, że zobaczyliście ten filmik. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Filmiki w soboty o godzinie trzynastej i we środy o godzinie piętnastej. Także widzimy się już w środę. Do zobaczenia. Pa, pa!